Jam jest słowo, które zmienia rzeczywistość. Witaj, duszo światła. To nie jest film, to nie jest lekcja, to jest przypomnienie. Dziś zaczynamy wspólną podróż w mocy słów, które zmieniają wszystko. Jam jest to niezwykłe słowo. To jest brama. To jest obecność, która tworzy twoją rzeczywistość. Usłysz, poczuj, przypomnij sobie. Jam jest. Dwa najprostsze słowa, które tworzą świat. Gdy je wypowiadasz z serca, wszechświat zatrzymuje się na chwilę i słucha. Jam jest to nie afirmacja, to ogłoszenie prawdy, która zawsze była. Mówisz, jam jest światłem, które rozprasza mrok. I tak się dzieje. Mówisz, jam jest miłością, która uzdrawia relacje. I tak się dzieje. Mówisz, jam jest pomyślnością i obecnością boskiego porządku. I rzeczywistość zaczyna się przekształcać, bo nie wypowiadasz życzenia. Wypowiadasz obecność, która jest większa niż okoliczności. Niech twoje słowa niosą czystość. Niech nie będą lamentem, lecz świadomym ogłoszeniem. Ja już jestem. Tu, teraz, w świetle, w mocy, w prawdzie. Powtarzaj. Jam jest, jam jest, jam jest. Błogosławię was. Niech twoje jam jest będzie pieczęcią światła. Niech rzeczywistość tańczy w rytmie twojej obecności. Jam jest i ty również. Niech się stanie.